Raz, dwa, trzy. Witam wszystkich na moim kanale. A dzisiaj odkryjemy wspólnie oto taki pakiecik. I zanim Wam pokażę, co mamy dzisiaj do odkrycia, zapraszam wszystkich do oglądania tego filmu. Jak jesteś nowy na tym kanale, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, napisz komentarz. A my przechodzimy do dalszej części filmu. I kochani widzowie, zajrzyjmy wspólnie, co będziemy dzisiaj zdrapywać. Ok. Czyli tak, mamy na dzisiaj tutaj po 25 zł, świąteczne odliczanie 3 razy, portfel za 20, 6 sztuk po 10 i 2 po 5. To co? Zapraszam na film jeszcze raz i odkryjmy, co kryje się w tych zdrapeczkach. A ja biorę się za drapanie ich. Ok. Dobra. Zdrapaczek mi upadł. Ciekawe, co to będzie znaczyło. Jeszcze nie upadł ani razu. Wypadł mi z ręki właśnie, ale to nic. Ok, to zaczynamy. Plaster miodu i jedziemy. Było blisko. Szkatułka. Jest szansa na szkatułkę. Dobra, mamy pierwszą wygraną. Plastrze miodu, 3 szkatułki. Moneta. Gra czwarta. Dobra, gra piąta. Ok, gra szósta. Plaster miodu, konieczynka. Gra siódma. Dobra, po bonusie. Arbuz. Zdrapka z numerem 35.
Dobra. Ta zdrapeczka jest puściutka. A my wspólnie przyjrzyjmy się, co mamy tutaj właśnie wygrane. I w grze drugiej mamy 3 skrzynie, a skrzynia dała nam wygrać, uwaga, całe 5 zł. I to jest nasza pierwsza wygrana. Zdrapka na prawo. Premia 777. Troszeczkę powiększę. Cień jest. <laughs> Ok. I gra pierwsza. Tu musimy wydrapać symbol siódemki. Wtedy mamy wygraną. Ok, połowa zdrapki za nami. I ostatnia gra, 14. Wygrywające, a następnie dwie trójki, 36, 12, dwie czwórki, 27, jak i 35, do tego 25, jak i 21. Następnie linii 2, 32 liczba, 26 i 14 obok. Na samym dole mamy liczba 3, jest to oboczek 9, do tego 42, 5, jak i 7. Ok, 24, 32, 2, 23 obok i 6. Do tego jaki. Ok. Jest to oboczek 12. Niżej mamy 9, liczba 26, 7, 29 i liczba 4. Zdrapaczek na pewno kojarzycie już.
Ok. A w Twoich liczbach pierwszą mamy 47, jak i 24 obok, 22 również jest obok dolny, 32, 28, dobra, 45, nie ma takiej liczby, 14, następnie 41, 35, a poniżej mamy 17, 37, do tego 7 liczba, 48, jak i liczba 6, a na samym dole 36, 3 liczba, jak i 2 i 16. I mamy tak, dwie trójki, 21 oboczek, 28, 24, jak i liczba 2. Następnie mamy 34, 8, 38, 17 i 37. Przechodzimy dalej. Następnie mamy 7, liczba 25, liczba 9, 15 i 18. Do tego 1, dwie jedynki, 3, za nisko, 26 również nie pasuje i 13 liczba. I w Twoich liczbach pierwszy mamy 45, 19, 21, 47 i 36. W następnej linii 7, dwie czwóreczki, symbol 42, obok 38, pod spodem 4, jak i 3, 32, 9 i 1. A na samym dole mamy tak 12, 8, 2 i 23. A w naszych liczbach 3, 13, 6, 31. Pod spodem dwie trójki i dwie dwójki obok 8, następny obok. Nie widzę. Nie widzę również. Nie widzę. 1 za nisko. A na samym dole mamy Ok. Ok. Drugi raz mi wypadł z ręki zdrapek. A w tym portfelu z numerem 9 mamy siódemkę, jedynkę, 23 i w twoich liczbach dwie dwójki, następnie 5, 16, 27, 21, 25, 15, 34, 18, dwie trójeczki, 2, 14, 28, 31, 19 i 12. Ok. Gra druga. Dobra, na samym dole. Widzicie to, jak zdziera. <laughs> Takiego czegoś sam jeszcze nigdy nie widziałem. Ty widzicie to? <laughs> Ja Widzicie to? Oh. Poczekajcie, dajcie mi sprawdzić. 50, 50, 500, 500. Dobra. 150. Nie ma nic. Na lewą stronę. A w tych oto świątecznych mamy 6, 5 i 4. To zaczniemy od szóstki. Sprawdzamy.
Trzynastka, czternastka, piętnastka, dzwonek, sanie, kominek, choinka. Dobra. I liczba pierwsza, okienko. Szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka, 14, 15, 16 jest wygrana. Okay. 17, 19, 20. Skarpetka, czapka. Ok. A pod szesnastką mamy, uwaga, 25 zł. Zdrapka nad jedynką. Czapeczka, aniołek pod szóstką, trąbka, sopelki, jak i tutaj budziku było 24 i ostatnie pole. Zdrapeczka na lewo. Tyle dzisiaj wygraliśmy. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.